Say what?
30 seconds left in the session.
I tak nie mam przeczucia, że to mi da awans. Jestem zaskoczony. Jeszcze byle to przeżyć. Mieć to z głowy. Bardziej mnie do kibla ciągnie.
Nie na dziesiąta.
Jest dobrze. Co ja tam mam powiedzieć?
Dobra, chciałbym te Astony szybko wziąć.
A oni są na softach, także wiesz.
Iko, kurwa mać. I tak się wyspinował.
I Monarcha też.
Widziałeś, co mi zrobił?
Tak, widziałem. Głupota.
No to po Astonach.
Tak, wszystko zgodnie z planem?
There's been an incident on track, but
Wszystko zgodnie z planem.
Powiedz, że wyjeżdż.
officials aren't looking to push for a safety car right now.
I wow, zmora.
Just be careful.
Wjeżdżamy? Chyba nie.
Nie, nie, nie. Dobra, powodzenia.
Do widzenia. Kurde, zaspałem lekko. Sorry.
No trochę.
O, 30.
Okay, clear.
O.
Nie najlepiej mi się jeździ. Już odpuściłem ze zmorą.
Mhm.
Niech sobie jedzie.
Kurde, nie mogę się przyzwyczaić.
Ja też. No, zmora!
A new strategy is available on the MFD.
Co się stało? Zmora?
Got that confirmed?
Dzięki, zmora. Naprawdę wykurwiście.
Nie, sam się wyspinował?
Sam się wyspinował.
There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Nie, ten gość nawet się na softach obraca, no ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie no, serio, żeby na softach się tak ślizgać.
Right, come in at the end of this lap.
Go, go now.
To ze Zmorą się pościgam. <laughs> Ja pierdolę.
Ale zawsze Red Bulle nam coś robią, nie?
We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy.
Wyjebany już to szczerze mówiąc, wiesz. Nie dość, że wiesz, dostaję gorsze kary niż ktoś rozpierdoli coś na starcie.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
<sighs> A, nie, szkoda kurwa gadać. <sighs> Mam dość tego sezonu. Nie wiem, czy dokończę go. Woo! Zmora wyprzedzony!
Co?
Yeah, nie jestem ostatni! No chyba cię nie zmora, serio. A zresztą co mam do stracenia? Jak walczyć to chyba tylko ze sobą. Wow, tak blisko jeszcze nikogo nie byłem. Ziemia przede mną jest. Nice. Zajebiście. Wszystko pali 14%, 10. Także poczekaj na dobrą okazję. Nie pal, nie pal, nie pal. On pali. 5% ma. Pal.
Powiem ci,
Ale nie tam.
że na twoim miejscu to bym miał majty do wymiany.
Miałem. Monarchów Ciulkar, także będziesz P4. Nie najgorzej. Johnny Wonder, oni startowali dużo z przodu, więc też się tak skontrowałem nie dlatego, że mi tył uciekał, tylko dlatego, że się bałem, że zetnę zakręt. Ale Duke z 20, no to ładnie, trzeba przyznać, przejechał.
Super wyścig, nie zapomnę go nigdy.